Redakcja Gazety Policyjnej przedstawia.
Numer 2, luty 2023 roku.
Zapraszam serdecznie do lektury najnowszej Gazety Policyjnej, a w niej wiele dobrze przygotowanych artykułów.
Inspektor Mariusz Ciarka, redaktor naczelny.
Między innymi chociażby to, że pierwszy raz w historii było nas 101 tysięcy policjantów. Na przełomie 2022 i 2023 roku 101 tysięcy policjantów. Nigdy tak wielu nas nie było. To niejako pokazuje, jak dużo sieją niektóre media dezinformacji i fake newsów, mówiąc, że mamy zapaść kadrową w polskiej policji, a przypomnę, że rok temu było nas również blisko 101 tysięcy. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę i podchodzę do tego zdroworozsądkowo, że początek roku to czas odejść na emeryturę i wielu naszych kolegów, z którymi na co dzień pełniliśmy służbę, odejdzie w tym czasie na emeryturę, ale tak było, jest i będzie. Było tak i kilka, kilkanaście lat temu i będzie tak w przyszłości, że pierwszy kwartał to właśnie ten czas, kiedy wielu z nas, tych, którzy osiągnęli lata emerytalne, odchodzi na emeryturę, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że na początku lat 90. to właśnie w tym czasie były duże przyjęcia do policji i wielu naszych kolegów i koleżanek osiągnęło pełną wysługę emerytalną.
Kudłaty. Wspaniały pirotechnik, który wiele lat służył w policji, przedtem w wojsku.
Andrzej Chyliński, dziennikarz.
Odszedł z policji na emeryturę, bo trafiła mu się jeszcze ciekawsza praca od policyjnej, ale dla policji. Pracuje przy Politechnice Poznańskiej. Myśmy rozmawiali troszeczkę wcześniej, właśnie to ostatnie tygodnie, miesiące sprawiły, że nie mogliśmy się spotkać ponownie i on teraz nie ma na to czasu, a szkoda, bo to ostatnie tygodnie na pewno, gdyby mógł o nich mówić, to by powiedział bardzo ciekawe rzeczy, ale nie może mówić. Także trzeba się zadowolić tym, o czym mówi, a mówi między innymi o bomberze z Wrocławia i innych sprawach bardzo ciekawych. Dzięki swojej dociekliwości, doświadczeniu udało mu się rozwikłać, kto to zrobił, jak to zrobił, dlaczego to zrobił i jak do tego doszedł, że ktoś to zrobił.
Wiem, co robił jako policjant, wiem, na czym się zna i mogę śmiało powiedzieć, że profesjonalista jakich mało, godny polecenia i bardzo ciekawie o swojej pasji i pracy opowiadający.
W tym numerze ja bym zwrócił szczególną uwagę czytelników na temat pracowników policji. Nie mamy wprawdzie, tak jak w poprzednim, wywiadu z przedstawicielami związków, ale postanowiliśmy i kontynuujemy to już od kilku numerów, pisać stale o pracownikach policji.
Piotr Maciejczak, zastępca redaktora naczelnego.
Niedoceniana czasami grupa, przede wszystkim troszkę mniejsza niż policjanci, no nawet sporo, bo to jest kilka tysięcy osób, ale jednak niezwykle istotna dla funkcjonowania tej formacji.
bo bez nich, bez tych pracowników, bez sekretarek księgowych, techników, no po prostu nie dałoby się funkcjonować. A jak się okazuje, nie tylko właśnie sekretarek, techników księgowych, ale na przykład również instruktorów nauki jazdy konnej. W tym numerze mamy bardzo fajny artykuł Izy Pajdały Jestem dla koni. Właśnie o instruktorce jazdy konnej, która uczy policjantów, jak pracować z koniem. Pani jest fachowcem bardzo oddanym tej pracy i bardzo fajna jej sylwetka znajduje się na 32 stronie naszej gazety.
Historia Danuty Bielawskiej to właściwie kronika poznańskiego ogniwa konnego,
Izabela Pajdała-Kusińska, dziennikarka.
które od początku współtworzyła, współtworzy dalej. Naprawdę świetny instruktor jazdy konnej i wyjątkowy człowiek.
W najnowszym numerze Gazety Policyjnej polecam Państwu artykuł w policyjnym Pitawalu zatytułowany trochę makabrycznie Zwłoki bez głowy.
Elżbieta Sitek, dziennikarka.
Rzecz dotyczy zbrodni, która w 2005 roku została popełniona w Krakowie. Zwłoki ludzkie bez głowy, rąk i nóg zostały znalezione w zaroślach przez przypadkowych przechodniów. No i od tego momentu zaczęła się żmudna praca śledczych. Trzeba było znaleźć pozostałe szczątki, no a przede wszystkim sprawcę. 2 lata śledztwa właściwie nie przyniosły rezultatu i dopiero kiedy do akcji włączyli się policjanci z krakowskiego Archiwum X, którzy zajmują się właśnie takimi starymi, niewykrytymi sprawami, ta sprawa ruszyła z miejsca i w efekcie w 2010 roku sprawa trafiła do sądu. Kim była ofiara, w jaki sposób z trudem i mozołem policjanci ustalili jej tożsamość, to chyba było najtrudniejsze. Jak już znana była tożsamość ofiary, to dość łatwo było ustalić sprawcę. No i w sprawie jest jeszcze jedna taka ciekawostka, mianowicie na tych zwłokach do pleców ofiary wciśnięty był taki duży czarny guzik z 4 dziurkami. Jak się potem okazało, ten guzik miał dosyć istotne znaczenie w sprawie, bo uwiarygodniał miejsce, w którym dokonano zbrodni, a to z kolei wskazywało na sprawców. Rozwiązanie tej zagadki w artykule Zwłoki bez głowy. Polecam.
Kolejnym moim bohaterem jest człowiek starszy wiekiem, starszy służbą. Od kudłatego jest to aspirant sztabowy Mirosław Marczyk z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Zawierciu. Pan Marczyk w styczniu obchodził 40-lecie służby w policji. Od samego początku po dzień dzisiejszy jest policjantem ruchu drogowego i to jest jego miejsce na ziemi. On się nigdzie indziej nie widzi, ani w pracy, ani w terenie. To jest jego świat, jego miejsce na ziemi.
Aplikacja nazywa się fajnie Tapo24.
Krzysztof Chrzanowski, dziennikarz.
Jest to aplikacja, która ma pomagać policjantom ruchu drogowego i pomaga zresztą. Jest tam sporo informacji dla nich. Taryfikator, przepisy, znaki drogowe, mnóstwo informacji o ustawach, no takich tak naprawdę potrzebnych dla policjantów ruchu drogowego rzeczach, które wcześniej musieli gdzieś notować, w notatnikach, wyszukiwać w czasie kontroli na przykład. Dzięki tej aplikacji Tapo24 mogą szybko, bezproblemowo w swoim telefonie sprawdzić, jakie sankcje za jakie wykroczenie przysługują. Co ciekawe, stworzyło aplikację dwóch policjantów, którzy stworzyli ją prywatnie, czyli poza policją. Bardzo dużo ludzi już ma, ludzi policjantów oczywiście mam na myśli, chociaż cywilów też, ma tą aplikację, korzysta z niej i ją chwali.
To był jeden z większych w ostatnim czasie karamboli drogowych w Polsce. Szczęśliwie, chociaż uczestniczyło w nim 40 samochodów, to było na S74 pod Kielcami, już właściwie przy wjeździe do Kielc, zderzyło się 40 samochodów i między innymi dzięki sprawnej pracy wszystkich służb na miejscu, policji, straży pożarnej, pogotowia ratunkowego, tylko dwie osoby trafiły do szpitala, ale sytuacja na miejscu wyglądała dramatycznie, było dużo samochodów ze sobą stukniętych, mniej lub bardziej poważnie, parę samochodów do kasacji i mimo wszystko, no tak naprawdę nic poważnego się nie stało.
Publikujemy w lutowym numerze pracę laureatów konkursu Obiektywnie o drogówce,
Paweł Ostaszewski, dziennikarz.
konkursu fotograficznego, który był zorganizowany z okazji jubileuszu Policji Drogowej. A w następnym numerze przedstawimy fotografie wyróżnionych w tymże konkursie. Duże powiększenia są i krótkie wypowiedzi tychże nagrodzonych pań.
1 maja 2004 roku Polska wstąpiła do Unii Europejskiej i konsekwencją, wręcz wymogiem formalnym tej decyzji było przystąpienie do strefy Schengen, co stało się w 2007 roku.
Tomasz Dąbrowski, dziennikarz.
Spowodowało to większy napływ turystów, ale też zwiększenie się ilości spraw kryminalnych, w których pojawiał się wątek międzynarodowy. W związku z tym funkcjonariusze komend wojewódzkich policji coraz częściej byli zainteresowani pozyskiwaniem informacji kryminalnych od partnerów za granicą, ale też do Biura Współpracy Międzynarodowej Policji, Komendy Głównej Policji coraz więcej zapytań wpływało z kolei w tą stronę. Ktoś musiał te zapytania czy te informacje wstępnie weryfikować, doradzać w sprawach formalnych i wreszcie tłumaczyć pisma, które wysyłamy na języki obce. W związku z tym, że ilość tego typu spraw rosła, pojawił się pomysł, który zaowocował w 2007 roku powołaniem stanowiska oficera kontaktowego do spraw międzynarodowej wymiany informacji kryminalnych. Stanowiska te funkcjonują w strukturach komend wojewódzkich policji. Czym zajmuje się oficer kontaktowy? Jakie są jego główne zadania? O tym właśnie jest tekst, który napisałem do aktualnego numeru.
To jest ważna wiedza. Nie wszyscy zdają sobie sprawę, słyszeli na ogół o oficerach łącznikowych. To są oczywiście funkcje dyplomatyczne w innych krajach, gdzie przedstawiciel policji, na ogół wysoki oficer, pracuje w ambasadzie polskiej w innym kraju, oczywiście stanowi jest łącznikiem z tamtejszą policją. Natomiast u nas w kraju są oficerowie kontaktowi, którzy umożliwiają, szczególnie komórkom służby kryminalnej, łatwy, szybki, bezpośredni kontakt z policjantami z innych państw, szczególnie przy wymianie informacji, przy poszukiwanych, przy ustaleniu danych osób, różnych, co jest już cała praca operacyjna policji, o której oczywiście tu omawiać nie będziemy. Natomiast o istnieniu takich oficerów warto wiedzieć, bo czasami to może komuś umknąć, szczególnie jeśli nie pełni służby w pionie kryminalnym.
Od tego numeru zaczęliśmy przedstawianie policjantów, którzy otrzymali medal imienia podkomisarza policji Andrzeja Struja. Większą lub mniejszą historię, ale każdy będzie miał swoją rubrykę, ze zdjęciem oczywiście i z aktualnymi informacjami o nim. Chcemy w jakiś sposób wyróżnić tych policjantów, bo ten medal otrzymują za to, że ratowali życie ludzkie lub mienie, narażając własne życie.
W związku z przypadającą w lutym rocznicą śmierci naszego przyjaciela, naszego kolegi, podkomisarza Andrzeja Struja, który stał się niejako symbolem dla policjantów, jako przykład, jak ofiarna jest nasza służba. I chociaż na tablicy pamięci, tabliczkach epitafijnych jest już ponad 120 nazwisk policjantów, którzy polegli w służbie, to właśnie Andrzej Strój jest takim symbolem i ambasadorem tych wszystkich policjantów, którzy polegli, aby nigdy o nich nie zapomnieć, aby kultywować ich pamięć. My tą pamięć kultywujemy.
W lutowym numerze poznać można również sylwetkę kolejnego laureata konkursu Policjant, który mi pomógł, młodszego aspiranta Jakuba Tomaszewskiego z Komendy Miejskiej Policji w Płocku.
W rubryce Pamięć zamieszczamy informacje o wydarzeniach z przeszłości, których rocznice przypadają teraz, bądź różnych innych ciekawych wydarzeń, na przykład takich jak trzecia część filmu o patronie Komendy Stołecznej Policji, który można obejrzeć też w serwisie YouTube. Była także rocznica katastrofy śmigłowca w Cisnej. No, takie krótkie, przypominające rzeczy, co się wydarzyło. Dotarliśmy też do informacji, która już później się upubliczniła zupełnie i są nawet podane daty tychże konkursów. Wracają konkursy zawodowe, które w policji były zawieszone w okresie pandemii i właściwie przez 3 lata niektóre się nie odbywały. Jedynym takim wyjątkiem był Paramedyk, ulubiony konkurs mojej ulubionej koleżanki z pokoju Izabeli, który przez wszystkie te lata, czasami w formie takiej online, czasami w formie mieszanej, ale się odbywał. A teraz w tym roku wracają wszystkie konkursy, takie jak na przykład zawody policyjnych patroli rowerowych, turniej par patrolowych w Słupsku, no wszystkie te sztandarowe konkursy, które są także formą doskonalenia zawodowego.
Zachęcam do lektury gazety. I na koniec, jak zawsze, chcę jeszcze raz podkreślić, że ta gazeta jest dla Was, dla policjantów i pracowników policji, dlatego piszcie do nas, sugerujcie, piszcie również, jakie macie uwagi, co można poprawić, co można ulepszyć, bo zależy nam na tym, aby docierały do Was gazety, które są właśnie dla Was, aby były to artykuły, które chcecie czytać, ciekawostki, które Was interesują, a aby jak najwięcej pojawiało się tych kwestii, które Wy sami chcecie poruszać.
A w następnym numerze na pewno zobaczycie u nas relację z największego policyjnego turnieju polskiego piłki nożnej o puchar komendanta głównego, ale imienia podkomisarza Andrzeja Struja. Bardzo możliwe też, że dowiecie się czegoś o nowych kombinezonach dla motocyklistów, ale to jeszcze wszystko jest w opracowaniu. Czas pokaże.